Dzień dobry, witam Państwa BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Dzisiaj prezentujemy gąsienicową frezarkę drogową Wirtgen W dwa tysiące. Maszyna z roku dwa tysiące piątego. Popularna dwójka, tak ją najczęściej operatorzy określają. Sprawdzony sprzęt, w środku silnik Kata. Przebieg tej maszyny to pięć tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć motogodzin. Operatorzy, którzy znają się między sobą, na pewno wiedzą, czyja ta maszyna. Jest u nas dostępna. Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem takiego sprzętu, konkretnego już naprawdę, to jest okazja, żeby przyjechać, zobaczyć tą maszynę na miejscu, ocenić samemu. No, z tego, co słyszałem od operatorów, no ona tutaj może nie wygląda wyjściowo, ale to naprawdę solidny sprzęt, zadbany, więc właściwie można z nią wyjechać od razu do pracy i zarabiać od razu, pracować i ta maszyna zacznie Państwu przynosić zyski. Bęben całkiem spoko. Niestety nie pokażę go w tej chwili, bo mam zamkniętą klapę, ale jeśli jesteście zainteresowani e, troszkę dogłębnym sprawdzeniem tej maszyny na materiale wideo, no to będzie dłuższy materiał, w którym e, pokażemy wszystko dokładnie i e, tam będzie można się przekonać, jak to w środku wygląda. Z tyłu wymieniliśmy klepki, jest też myjka, dach składany oczywiście, podajnik także składany hydraulicznie. Na górze całkiem spoko. Jeżeli zdążę jeszcze wejść w tym krótkim szorcie, to Państwu pokażę. Z jedną ręką źle się wchodzi, ale tutaj mamy są osłony na pulpity, siedzenia całkiem przyjemne jak na tyle lat pracy. Tutaj czterysta dwadzieścia jeden K W pod maską, tutaj schowany silnik Kata, naprawdę świetny silnik, niezawodny. Jeżeli szukacie Państwo takiej maszyny, serdecznie zapraszamy do kontaktu, do odwiedzin. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.